Cześć, witajcie w nowym filmie. Każda z tych historii zasługuje na to, by zrobić z niej książkę dla dzieci lub film Disneya czy Pixara. Ludzie nie są jedynymi, którzy adoptują innych do swoich serc. Ta sama praktyka rozciąga się na królestwo zwierząt, które zaskakuje nas częściej niż inne. Dzisiaj pokażemy Wam dwadzieścia zwierząt, które zaadoptowały inne gatunki. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Życie było dość ciężkie dla Terfela. Czternastoletni niewidomy pies zawsze pozostawał w swoim koszu, ponieważ świat był tak trudny do nawigacji, dopóki Puditat, były bezpański kot, nie zawędrował do jego życia. Więź między nimi jest nierozerwalna i teraz ona prowadzi go po całym domu. Kiedy nie skaczą, gdzieś się przytulają. Numer dziewiętnaście. Jako dwa z największych zwierząt na lądzie, nosorożce i hipopotamy nieczęsto mają najbardziej przyjazne relacje. Więc kiedy dwudniowy hipopotam został porzucony przez swoje stado, jego ratownicy wahali się, aby wychować go w azylu dla nosorożców Tula Tula. Ale to, czego nie wiedzieli, to to, że nosorożec biały o imieniu Makoshi będzie twierdził, że hipopotam o imieniu Charlie jest jego nowym, najlepszym przyjacielem i bawią się, jedzą i przytulają. Numer osiemnaście. We wspaniałym pokazie współczucia Rex, dziesięcioletni niemiecki pies, uciekł od swojego właściciela i wrócił z małym kangurem. Matka kangura zmarła, ale Rex chciał pomóc biednemu kangurkowi. Kiedy właściciel zobaczył ten moment, nie mógł uwierzyć. Rex był bardzo ostrożny w stosunku do małego kangurka. W końcu postanowiono przenieść kangurka do Jirrahlinga Wildlife Sanctuary, gdzie teraz żyje szczęśliwie. Nadano mu imię Rex Junior. Jakie to urocze, prawda? Numer siedemnaście. Ostatnią rzeczą, jaką Goran Asurci, kurdyjski rolnik, spodziewał się usłyszeć z jego kurnika, było miauczenie. Ten magiczny moment został uchwycony kamerą, a rolnik był bardzo zaskoczony, gdy znalazł trzy osierocone kocięta. Kociaki właśnie straciły matkę. Kurczak w jakiś sposób je znalazł, zlitował się nad nimi i dosłownie wziął je pod swoje skrzydła, dając im ciepło i schronienie. Numer szesnaście. Pawian adoptujący lwiątko brzmi dziwacznie, prawda? Młody lub nie, lew jest nadal drapieżnikiem, ale spójrz, co się stało w Parku Narodowym Kruger w R P A. Grupa pawianów natknęła się na obszar, gdzie lwy i lamparty często ukrywają swoje młode. Widziano, jak jeden pawian wyrwał się ze swojego stada z lwim dzieckiem na ręku. Gdy widziano go ostatnio, opiekował się nim, jakby było jego pierworodnym.
Numer piętnaście. Gołąb i czułała tworzą najbardziej nieprawdopodobną parę, ponieważ w innych okolicznościach nie miałoby to takiego szczęśliwego zakończenia. Jak los chciał, organizacja ratowania zwierząt o nazwie Mia przypadkowo wprowadziła Landy, ośmiotygodniową czułałę, do gołębia Hermana. Landy jest niepełnosprawny, co oznacza, że jeśli kiedykolwiek będzie chodzić, będzie mu potrzebny psi wózek inwalidzki. Do tego czasu gołąb Herman przytula się z nim na jednym łóżku. Urocze, prawda? Numer czternaście. Kiedy huragan Hanna uderzył, nie tylko Mitra i Shiva, dwa białe młode tygrysy, zostały oddzielone od matki, ale ich całe sanktuarium zostało zalane. Kiedy szympansica Anjana zobaczyła je w ich nowym domu, była zdecydowana zostać ich matką. Karmiła je z butelki, dbała o nie i zapewniła im kochające i przyjazne środowisko, w którym dorastały. Numer trzynaście. Rosyjski kot adoptował w sumie nie jednego, nie dwa, ale osiem jeży w jednym z najbardziej niesamowitych momentów natury. Zaczęło się to od tego, że osierocone jeże odmówiły jedzenia w swoim zoo, zarówno ze strzykawek, butelek, jak i naczyń. Jeden z pracowników pomyślał, że kot, który właśnie wychował miot kociąt, może pomóc. Wierzcie lub nie, ale to zadziałało. Tej samej nocy kotka zaadoptowała jeże, jakby to były jej własne kocięta. Numer dwanaście. Przemoc zaprowadziła zarówno psa Rabi, jak i trzy małe świnki do tego samego schroniska dla zwierząt. W przeciwieństwie do większości tych chwytających za serce historii, Rabi na początku nie radziła sobie z innymi zwierzętami. Zajęło to trochę czasu, ale kiedy zobaczyła, że trzy małe świnki nie miały nic oprócz miłości do dawania, zajęła się opieką nad nimi, jakby były jej własnymi szczeniakami. Rabi i trzy świnki brzmi o wiele lepiej niż wilk i trzy świnki, prawda? Numer jedenaście. Kiedy po raz pierwszy widzisz ten kolejny moment między kociakiem i kaczkami, pomyślicie, to po prostu musi być zrobione w filmie Disneya. Na filmie widzimy kociaka robiącego jako matka dla gromadki małych kaczątek. Jak widać, z pewnością ma pełne ręce roboty. I zamiast przy tych wszystkich pisklakach wyzwalać w niej instynkt łowiecki lub zabawy, kotka woli się po prostu przytulać. Numer dziesięć. Lwy zazwyczaj polują na antylopy. W tym przypadku lwica tego nie zrobiła, ale postanowiła adoptować dziecko antylopy jako swoje. Na tym jednak się nie skończyło, bo w ciągu jednego roku lwica adoptowała aż pięć antylop. Zaczęło się od jednego młodego, które podbiegło do lwicy i schowało się między jej nogami, jakby chciało mleka. Zwiedzający widzieli, jak lwica podnosi młode i niesie je dalej. Eksperci myśleli, że zabiera antylopę do jedzenia, ale to, co zrobiła, zaskoczyło wszystkich, ponieważ po prostu wychowała ją jak swoje własne młode. Numer dziewięć.
Duet hipopotama i żółwia wydaje się być początkiem opowieści dla dzieci, ale ich związek można prawie nazwać magicznym. To dzięki doktor Pauli Kahump ta dwójka spotkała się w Kenii. W wyniku tsunami hipopotam Owen utknął na rafie. Po uratowaniu i uwolnieniu w parku Hallera, Owen natychmiast napotkał źródło pocieszenia – stutrzydziestoletniego żółwia z parku, Mzi. Numer osiem. Znajdź kogoś własnych rozmiarów. Stado gęsi prawdopodobnie powiedziało świniom, kiedy znęcały się nad inną. W tej ciekawej historii mała świnka została odrzucona od swojej rodziny. Odrzucenie zostało złagodzone przez jego nową rodzinę, stado gęsi. Teraz, gdy świnie próbują znęcać nad prosiakiem, muszą najpierw przejść przez grupę dziarskich, ochronnych gęsi, które są gotowe gryźć świnie, dopóki nie odejdą. Numer siedem. Kiedy ten Dalmatyńczyk zobaczył porzucone jagnię w ciapki, powitał je z otwartymi łapami. Historia tej niesamowitej przyjaźni pochodzi z południa Australii w Barossa Valley. Nazywając to wydarzeniem jednym na milion, właściciel psa przyznał, że Dalmatyńczyk przyjął nowe macierzyństwo, jakby to była jego natura. Jedyne, czego potrzebowała owieczka, to imię. I jak myślisz, jakie imię najlepiej pasuje do tej owieczki? Dajcie znać w komentarzach. Numer sześć. Tutaj mamy owcę, która mogłaby zaprzyjaźnić się ze słoniem. Kiedy osierocony słoń Temba został po raz pierwszy przedstawiony Albertowi, nie bardzo go polubił. Ich wprowadzenie polegało na tym, że słoń gonił owcę. W krótkim czasie jednak ich gonitwa stała się zabawą, a przytulanie przerodziło się we wspólne drzemanie. Numer pięć. Właściciel o imieniu Jordi pewnego dnia zobaczył, jak jedna z jego sów, Gebra, szturmuje prosto na kota Fuma. Ku jego zaskoczeniu ani kot, ani sowa nie ucierpieli. Po prostu się bawili. W latach, w których trenował sowy, nigdy nie widział takiej interakcji, a kiedy przyjął Fumę, dosłownie nigdy nie widział kota skaczącego z drzewa na drzewo, aby nadążyć za sową. Numer cztery. W tym samym czasie, gdy Secret World Wildlife Rescue otrzymał osierocony miot borsuków, otrzymali również malutkie dziecko wydry. Wszystkie niemowlęta były wychowywane razem. Kiedy w końcu były wystarczająco dorosłe, ośrodek postanowił je rozdzielić i wypuścić z powrotem na wolność, aby każde zwierzę mogło żyć własnym życiem. Wyobraź sobie, że spotkają się ponownie na wolności. Jak myślisz, czy będą się nawzajem pamiętać? Numer trzy. Lampart był równie zaskoczony, gdy trzymał w rękach noworodka pawiana. Jednak wbrew wszelkim przeciwnościom losu podjął się zadania, opiekując się zwierzęciem. Można było zobaczyć, jak Lampart leżał z pawianem. Nawet pielęgnowały go i pomagały bronić przed hienami. Numer dwa.
Chwyćcie chusteczki, bo ta historia chwyta za serce. Mały piesek o imieniu Ruki ze wszystkich krów na farmie znalazł ukojenie u krów. W szczególności podążał za jedną krową i bawił się z nią. Straciwszy własną matkę, prawdopodobnie postrzegał krowę jako kochającą postać mamy. Kiedy właściciele z powodu trudności finansowych próbowali sprzedać krowę, Ruki był przygnębiony, wyraźnie płakał i biegał za nią. Doszło do tego, że sprowadzili krowę z powrotem, co spowodowało radosne, pełne łez spotkanie. Numer jeden. W jednej klatce umieszczono lwa, tygrysa i niedźwiedzia. Naturalnie nie skończyłoby się to dobrze, jednak Balu, Leo i Shere Khan stali się największymi przyjaciółmi. Po uratowaniu ich przez Noah Ark Wildlife Sanctuary zostali rozdzieleni. Nie był to dobry pomysł, ponieważ trójka płakała przez wiele godzin, dopóki nie została ponownie połączona. Czy masz zwierzaka, który adoptował inne zwierzę? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.